Cześć Wam, Tomek Longboardy.pl, największy sklep longboardowy w Polsce. Dzisiaj zaprezentuję Wam taką oto dechę od Surf Logic, czyli surferskiej firmy z Hiszpanii, która produkuje już longi od jakiegoś czasu. Surf Logic Pintail Black o długości 106,7 cm, szerokości 24 cm oraz wheelbase 76 cm. Jak Adam Wam pokazuje, taką fajną, minimalistyczną grafikę oldschoolową ma. Traki 180 Reverse Kingpin oraz kółeczka, właśnie traki z takimi miękkimi bushingami oraz kółeczka takie tutaj miejskie z ostrą krawędzią 70, 78A. Bardzo fajny setup typowo miejski. Konstrukcja 7 warstw klonu kanadyjskiego ze wstawką po środku, co tak fajnie po prostu tutaj współgra i wszystko się świetnie prezentuje. Od góry grip tape, taki właśnie z wycięciem oraz logiem Surf Logic w środku. Concave dosyć taki przyjemny. Jest to decha typowo taka miejska, do wożenia się po bulwarze, do płynięcia, do pumpingu oraz ma naprawdę doskonały flex, który świetnie oddaje energię podczas wychodzenia z zakrętów. Jak widzicie, decha się naprawdę fajnie ugina. Nie jest to żaden bambus, tylko klon, a naprawdę świetnie to wszystko się prezentuje. A dodatkowo traki i kółka, jak widzicie, są mięciutkie, także świetnie też pracują. Jeżeli szukacie czegoś typowo miejskiego, do pumpingu, do wożenia się po bulwarze oraz takich długich, płynnych skrętów, będzie to idealna dla Was decha. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski lub innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas, chętnie odpowiemy na wszystkie Wasze maile, subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy.pl.